Dobry, tutaj sobie wchodzicie na keydrop kropka com czy kropka pl. Tutaj mój, macie mój kod promocyjny Darek jeden. Tak widać. Mamy key drop. I dostaniecie na start dwa złote za darmo. Będziecie sobie mogli otworzyć tutaj yy, taką oto skrzyneczkę. Na przykład za trzydzieści osiem groszy, albo doładujecie tam i dolce tutaj macie. Ale za te dolce później sobie klikacie tu, możecie sobie kliknąć. Dajcie sobie mm, e, moje konto. I później dajecie moje dolce tu. I tutaj możecie wymienić na P L N. I tutaj jak macie dużo dolcy, znaczy ja mam sześć dolcy teraz i mogę na osiemnaście groszy wymienić, ale tego nie wymieniam. Jeśli mieli koło pięćdziesięciu dolców, to macie koło trzech złotych. Także na razie.